Za miesiąc czeka cię pierwszy występ, zaprezentowanie tego, co pokażesz na konkursie Eurowizji, jeżeli zostaniesz naszą kandydatką z naszego kraju. Czy zdradzisz może chociaż co nieco, jakiego show widzowie mogą się spodziewać?
Myślę, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, będą mogli się spodziewać kogoś, kto występuje na scenie z największymi na świecie. Więc to mam nadzieję, że dojdzie do skutku. To jest moje prywatne jakieś tam jakby rzecz, która gdzieś tam się sama pojawiła. Chcę, żeby ten występ był jak najbardziej mój, bo ja grając nawet właśnie ostatnie 3 lata, tam mając możliwość zagrania 150 koncertów, jedno, co się nauczyłam, to jest, że musi ci być wygodnie, musisz się dobrze czuć w tym, co robisz. Na tak wielkiej scenie, kiedy wchodzi jeszcze w grę stres, no jest to po prostu bardzo ważne, więc jeśli miałabym na coś obstawiać, to na pewno na to, żeby było mi wygodnie, żebym się w tym dobrze czuła, bo wtedy mój wokal będzie naprawdę dobry. Ja naprawdę jak gram na jakimś zwykłym plenerze czy coś, ja nigdy się nie stresuję moim wokalem, w ogóle mam mało stresu. Problem jest, jak się słabo słyszę, jak jestem w niewygodnych butach, jak mam jakąś choreografię nie do zrobienia do wokalu na przykład. I wtedy jest ciężko, więc myślę, że skupiłabym się na tych aspektach tak początkowo, bo jednak na Eurowizji trzeba po prostu dobrze zaśpiewać. I to jest bardzo dobrze.
A czy zgłaszając się na tegoroczną Eurowizję, wierzyłaś w to, że dostaniesz się do tej finałowej dziesiątki, czy po prostu zgłosiłaś się, bo chciałaś siebie jeszcze raz sprawdzić?
Zrobiłam to na ostatnią chwilę, w ogóle trochę nie spodziewałam się, że będę w tym roku próbować. Wiesz, powiem ci tak, ja jestem zbyt logiczna. Jeśli bym ci powiedziała, że nie spodziewałam się, to bym powiedziała, że jestem gorsza niż wszyscy artyści tutaj zebrani. No, mam jakieś swoje też już rzeczy za sobą, jakieś osiągnięcia, więc tak stricte logiką się jakby odnosząc, no to oczywiście miałam nadzieję, że się dostanę. Ale wiadomo, że jest też polityka, właśnie są różne jakieś tam humory, też od jakiegoś czasu nie ma managementu, więc to wszystko trochę tak powodowało, że mówię, no okej, nie miałam wytwórni, bo byłam tylko na dystrybucji, więc mówię, no to zobaczymy, no ja nie wiem, jak to będzie działać w tym roku, tak.
A jakbyś miała wybrać teraz z tej pozostałej dziewiątki, pomijając ciebie, bo jak wiadomo, każdy stąd chce jechać na tę Eurowizję, jakbyś miała postawić na jedną osobę z tej pozostałej dziewiątki finalistów, na kogo byś postawiła?
Dobre pytanie. Szczerze nie słyszałam wszystkich na żywo, więc to jest bardzo istotna rzecz, no bo też studio to jest jedno. No wiem, że na Justynę wszyscy tak obstawiają. Też ja z Justyną wielokrotnie razem śpiewałyśmy i w ogóle no, jakby mamy się dobrze, wydaje mi się. Więc na pewno też z Justyną jakby tak mam takie poczucie, że gdzieś tam wiele nas łączy, chociaż muzycznie jesteśmy inne. Co do innych. Wiesz, ja mam na to wszystko jakiś taki pomysł, ale Nie wiem, czy ktoś, wiesz, ja też przyznam, że poziom jest naprawdę wysoki i to chciałam podkreślić, a ja naprawdę rzadko to mówię, wiesz, powinniście to o mnie wiedzieć, więc naprawdę jest wysoki poziom i to jest piękne, to jest bardzo ważne, ale tak jeśli chodzi o też taką szczerość w tych piosenkach, bo ja trochę, no jednak na mnie to albo ktoś śpiewa po angielsku, albo nie śpiewa, no trochę nie widzę tego na jedną okazję, chyba że ktoś chce to kontynuować.
Mhm.
Więc mogę mieć jakieś być może opinie na ten temat. Na pewno, nie wiem, Dominik Dudek, to jest taki easy listen, nie? Że po prostu fajnie, fajnie to tak, on w ogóle ma taki właśnie sposób bycia taki, że to jest takie po prostu fajne, jak taki trochę taki Ed Sheeran, nie? Jakieś takie, no taki vibe, nie?
Taki vibe.
Taki po prostu fajnie to poleci. Kto tam jeszcze jest? Myślę, czy tak coś mi, wiesz, zapadło.
Mhm.
Tyński to jest też ciekawe, jako że chłopak startuje, więc to też jest, wiesz, ważne, żebyśmy tak trochę takie wspierali takie talenty, bo wiesz, inaczej jest, jak już ktoś właśnie piąty raz podchodzi do tego konkursu, a więc w jego przypadku też, to uważam jest duże jakby takie osiągnięcie. Też wiem, że pracowaliśmy kiedyś razem w studiu, ja akurat nagrywałam wokale i też mam do niego jakiś taki soft spot, nie? Że po prostu na pewno też nie kontaktami tutaj się wdał, chociaż nie mówię, że ktokolwiek, <laughs> tylko po prostu tak, więc tak co do innych, no nie, o wiem, Swada to jest ten z Ukrainy zespół, tak?
Mhm. Jasne. Tak, tak mi się wydaje. Mhm.
Ej, to jest sztos. Ja wam powiem, że mnie to mega, jako fonografia, fonogram w sensie to, co usłyszałam, nagranie, mega.
To, co było tutaj.
Ja bardzo lubię rave'y, więc to jest totalnie, powiedziałam mu, że będę u niego w studiu w przyszłym tygodniu, znaczy jak tam wrócę, ale po prostu bardzo dobrze wyprodukowane i w ogóle ma to vibe. Naturalnie nie słucham jakoś muzyki ukraińskiej, ale to jest fajne, że pomimo tego, że to nie jest język, który ja znam, to jednak jest to naprawdę ciekawe i to chodzi, więc jest chwytliwe.
Mhm. Jest chwytliwe. Takie opinie tutaj też słyszałam.
Ale też smaczne, wiesz, bo nie wszystko, co jest chwytliwe, jest smaczne, a uważam, że to jest smaczne.
Mhm. Mhm.
To jest coś, co ja bym naprawdę...
Mhm.
Właśnie dzisiaj lecę do Berlina, do studia, może mi tam pokażą jakieś fajne kluby, właśnie takie techno. I to naprawdę jest fajna muzyka.
Mhm. A czy twoim zdaniem wśród tej finałowej dziesiątki kandydatów do tegorocznej Eurowizji brakuje jakiegoś polskiego wykonawcy?
Szczerze, nie mam jakiegoś takiego artysty polskiego, który uważam, żeby nie tylko poradził sobie świetnie na Eurowizji, ale świetnie szedł za granicę. Były plotki o Sarze, tak, Sara James, która miała przystąpić.
Tak, tak.
Uważam, że świetna decyzja jest z jej strony, żeby nie próbować w tym roku. Nie dlatego, że ona jest po prostu tak utalentowana, że mi by było jej szkoda, bo ona musi mieć topowy materiał na to, żeby po prostu wylądować na tej scenie eurowizyjnej, bo ona to zrobi z palcem w nosie.
Mhm.
I to aż byłam trochę zaskoczona, że album, który jest dobry, ale on po prostu jest niekomercyjny i nie jest eurowizyjny, więc ani jedno, ani drugie stricte pod ten konkurs.
Mhm. Mhm.
Dlatego ja uważam, że naprawdę To była dobra decyzja, żeby się wycofać, bo po prostu, tak jak mówię, ta dziewczyna ma tak mało lat, a jest tak zdolna, że ona jak będzie chciała to za rok czy za dwa, ona może pewnie co roku jeździć, jakby bardzo chciała, a po prostu wtedy będzie na to gotowa.
Mhm.
A najgorzej byłoby, gdyby na przykład teraz, z racji tylko piosenki, ktoś stwierdził, że to się nie nadaje na Eurowizję i dostanie niskie notowania. I wtedy już naturalnie to by się gdzieś poniosło, więc to uważam była naprawdę słuszna decyzja.
Mhm. A nie mogę nie zapytać, bo co w przypadku Dody? Czy uważasz, że ona byłaby dobrą kandydatką? Bo wiele już wczoraj pojawiało się już wiele komentarzy na temat tego, kto właśnie, kogo zobaczymy tutaj dzisiaj na scenie, jakieś przecieki i tak dalej. I ludzie zaczęli pisać, a gdzie Doda, która jest wielką fanką Eurowizji, wielokrotnie to zaznaczała.
Ja myślę, że dla Polaków to byłoby to, ale dla zagranicznych absolutnie nie. I to wiesz, i to myślę, że też ona sobie z tego dobrze zdaje sprawę, właśnie to o to chodzi, bo też znamy Dodę, ja myślę, że gdyby ona chciała, ona już dawno by w tej Eurowizji była.
Mhm. Właśnie to samo Dominik Dudek mi powiedział.
Więc ona też nie jest głupia, no przecież ona jest mądrą kobietą, więc ja myślę, że ona wie, gdzie jakby... Wydaje mi się, że też ona jest taką osobą, że nie chciałaby grać małej ryby w świecie dużych ryb. I to nie dlatego, że znowu jest coś z nią nie tak, tylko po prostu jest to typ muzyki, który nie do końca jest przekonujący dla artysty zagranicznego.
Mhm.
Wiesz, Sylwia Grzeszczak to jest ciekawa osoba, bo ja też dla niej pisałam piosenkę i Sylwia, gdyby na pewno siedziała dużo nad angielskim, to mogłaby dać fenomenalny występ, nie? Tylko po prostu, wiesz, tu też muzycznie to się tyle zgadza, że no to na pewno jest też taka artystka, która moim zdaniem mogłaby ująć za serce, ale to po prostu, no znowu angielski to jest też taka istotna rzecz, nie? Żeby to tak fajnie brzmiało, ciekawie
Mhm.
i żeby po prostu naturalnie to chyba też przychodziło, wiesz?
Naturalnie.
Naturalnie, bo to trochę o to chodzi, że to jest inaczej, każdy z nas ma jakąś taką prawdę w sobie i to nie jest... Czasem mam takie poczucie, że właśnie ja byłam zaskoczona, że Polska tak polubiła moje piosenki, bo przecież były anglojęzyczne, tak? Bo ja się tego bym nigdy nie spodziewała, bo w Polsce się, no wiecie, Polacy słuchają i Zenka Martyniuka, no. I Polacy słuchają też różnej muzyki i po prostu nie czułam, że jakby jakkolwiek to będzie anglojęzyczna muzyka tutaj się tak poniesie.
Tak.
I tak jak właśnie też no, Polacy słuchają właśnie Dody, Polacy słuchają paru innych artystów, którzy właśnie być może, tak z moim odczuciu, nie do końca to znaczyłoby, że jakoś tak, tak, dokładnie.
Wystartuje na Eurowizję.